Czy wiesz, skąd bierze się woda w Twoim domu? Zapraszamy na wycieczkę do źródła dobrej wody z kranu. Wodociągi Wałbrzych posiadają około 50 starannie wyselekcjonowanych ujęć. Woda pobierana jest z ujęć podziemnych oraz powierzchniowych, głównie na rzece Bóbr. Zdecydowana większość wody pochodzi z ujęć podziemnych. Największe ujęcie głębinowe znajduje się w Gorzeszowie i ma prawie 350 metrów głębokości. Cała podróż zaczyna się w zakładzie uzdatniania, który każdego roku przygotowuje 7 milionów metrów sześciennych wody. Trafia ona do ponad 200 tysięcy mieszkańców w gminach należących do Wałbrzyskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji i nie tylko. Woda zostaje poddana wieloetapowemu procesowi uzdatniania, oczyszczania i filtracji. Na początku oddzielane są większe zanieczyszczenia, np. drobinki piasku. Następnie woda przechodzi przez kolejne etapy. Jest oczyszczana z bakterii i drobnoustrojów. Usuwane są z niej również niepożądane związki chemiczne. Wszystko po to, by była smaczna, zdrowa i bezpieczna do picia. Jakość wody sprawdzają nie tylko pracownicy Laboratorium Wodociągów Wałbrzych, ale również Sanepid. Nad prawidłowym przebiegiem wszystkich procesów uzdatniania cały czas czuwają wykwalifikowani fachowcy. Wśród nich są nie tylko ludzie. Najmniejszymi specjalistami od badania czystości wody są małże. Jeśli w wodzie pojawiłby się jakiś niebezpieczny składnik, te małe żyjątka, chcąc chronić się przed nim, zamknęłyby muszle, w ten sposób ostrzegając o zagrożeniu. Całe szczęście jeszcze nigdy nie musiały tego robić. Na kolejnym etapie woda jest bardzo dokładnie badana w laboratorium. Naukowcy wykonują wiele testów i sprawdzają, czy nie ma w niej nieodpowiednich dla człowieka związków chemicznych albo groźnych bakterii. Jeśli skład wody jest właściwy, może zostać wysłana do domów. Zanim jednak trafi do Twojego kranu, przebywa bardzo długą drogę, która może mierzyć nawet 20 kilometrów. Rurociągi muszą pokonać m.in. strome wzniesienia. Potężne pompy bez przerwy wtłaczają ogromne ilości wody na naprawdę dużą wysokość. W niektórych miejscach to nawet 120 metrów, czyli tyle co 4 dziesięciopiętrowe wieżowce. Gdy woda dotrze szerokimi magistralami do miasta, jest rozdzielana na mniejsze rury, którymi płynie do domów. Łączna długość sieci wodociągowej należącej do wodociągów Wałbrzych to ponad 900 km, czyli więcej niż odległość między Wałbrzychem a Florencją we Włoszech. Żeby woda mogła płynąć bez przeszkód, cały ten długi i skomplikowany rurociąg musi być sprawny. Dlatego codziennie zespół fachowców czuwa nad tym, żeby wszystko działało bez zarzutu. Pracownicy wodociągów Wałbrzych wymieniają stare i popękane rury i szybko naprawiają nieoczekiwane awarie. To nie wszystko, o co muszą zadbać wodociągi Wałbrzych. Woda, której używamy, musi przecież zostać jeszcze odprowadzona i odpowiednio oczyszczona, tak by mogła bezpiecznie wrócić do środowiska. Ale to już osobna historia.
Jak widzisz, wędrówka wody od źródła do Twojego domu jest bardzo długa i skomplikowana. Wymaga sporo trudu i pracy wielu specjalistów, którzy dbają o to, by woda płynęła nieprzerwanie i by można ją było pić bez obaw. Pamiętaj o tym, gdy następnym razem odkręcisz kran.